Ronaldo. James Rodriguez. Back towards Ronaldo! Oh, that's wonderful. Absolutely wonderful. He's got his Anfield goal, and how?
Siemanko, z tej strony Insane, witam was w pierwszym odcinku z nowej serii Kariery Cristiano Ronaldo. E, Ta seria była w FIFA czternaście, mm, widziałem, że wam ta seria po prostu się podobała, więc kontynuuję ją w FIFA piętnaście. E, No i właśnie zaczynamy sobie em, też dość długą serię z Cristiano Ronaldo, co myślę, że em, będzie oglądana seria, tak, bo widziałem po prostu, jaki był odzew widzów po nawet karierze Robertem Lewandowskim, tym bardziej myślę, że po karierze Cristiano Ronaldo podobnie powinniście się przy, tak tą serię przyjąć, tak mi się wydaje raczej. Tak więc sobie tutaj zaczęliśmy właśnie Cristiano Ronaldo. Kariera Lewandowskim tak samo będzie. Jeszcze teraz um, nagrałem karierę Manchester United i myślę, że wrócimy sobie niedługo, zrobimy drugi sezon z kariery Real Madryt. Trochę inaczej ta seria będzie wtedy wyglądać, trochę inaczej ta kariera y, będzie wyglądać. I myślę, że będzie to całkiem yy, przyjemnie oglądane i do, będzie mi się po prostu łatwo nagrywać, a yy, wrócę przynajmniej do takiego regularnego nagrywania właśnie jakichś tam poszczególnych serii. Yy, jeszcze przy okazji myślę, że wrzucę wam niedługo Ultimate'a, tylko muszę sobie wziąć coinsy, yy, jakiś tam skład zrobić, no i wtedy sobie ponagrywamy Ultimate'a Road to Division jeden. I myślę, że to by było w sumie no, chyba z tych rzeczy, co planuję póki co na kanale, chyba na tyle. W sumie e, mogę sobie prowadzić dwie kariery zawodnika, dwie kariery właśnie e, jakimiś klubami plus Ultimate Team, no i czasami jakoś mm, po prostu jak będziecie chcieli sobie nagram sezony z FIFA i myślę, że to by było na tyle. No i oczywiście co jakiś czas będą też się pokazywać, ukazywać będą um, odcinki z Counter Strike'a z jakimiś moimi tam akcjami. Myślę, że jakieś właśnie matchmakingi też sobie porobimy. E, plus teraz od, y, od poniedziałku zaczynam się ferie, więc myślę, że jakieś live też zrobimy. Mm, tam będą różne giveawaye, więc zapraszam was bardzo serdecznie. Link macie do mojego Twitcha w opisie. No i Facebooka tak samo macie w opisie, tam będę informować właśnie o tych live'ach. A przechodząc, przechodząc do samej kariery właśnie Cristiano Ronaldo, w tym momencie mamy mecz z Atletico, który wygrywamy pięć do zera. Już poprosiłem tutaj o zmianę, bo w sumie była chyba sześćdziesiąta, tak, sześćdziesiąta pierwsza minuta.
No i Ronaldo już był dość zmęczony, a już pięć zero, to więc tego meczu po prostu się nie dało przegrać, więc poprosiłem o właśnie zmianę. Ja tutaj przesymulowaliśmy sobie parę meczy, które były dość według mnie łatwe do wygrania. Tutaj wszystko praktycznie wygraliśmy, oprócz tego meczu drugiego z Atletico dwa do zera przegraliśmy, chyba to było na wyjeździe, nie wiem dokładnie. No i ten mecz przegraliśmy, co daje w sumie i tak w dwóch meczu wynik pięć do dwóch dla Realu. Więc ten mecz mogliśmy sobie spokojnie właśnie przesymulować, bo to było dość mało prawdopodobne, żeby Atletico strzeliło nam właśnie te samo, tak samo pięć bramek, tak jak my im. Więc no, tutaj przeszliśmy sobie już do ostatniego dnia transferowego letniego. Dostałem ofertę od P S G, bo poprosiłem o transfer, ale jakoś do P S G nie chciało mi się przychodzić, bo pamiętam, że w FIFA piętnaście, w FIFA czternaście do P S G tak samo Ronaldo przyszedłem, jakoś nie byłem z tego za bardzo zadowolony, więc właśnie sobie zostaliśmy w Realu na dłużej. Zobaczymy, czy może w tym kolejnym okienku transferowym uda nam się gdzieś przejść, czy może dopiero w przyszłym sezonie jakoś właśnie. Nie wiem kiedy, możecie mi napisać przy okazji, kiedy najlepiej przejść do jakiegoś innego klubu, czy grać po prostu tym Ronaldo tą karierę do końca w Realu Madryt, to już, to już od was zależy też w głównym stopniu. I też zależy oczywiście, jakie oferty będą przychodzić. Ciekawe było zagrać w Barcelonie Ronaldo, to by było pewnie dość ciekawe, kontrowersyjne, ale myślę, że by było całkiem um, fajne. Ale myślę, że chciałbym wrócić do Manchester United. Zresztą zobaczycie, co zrobiłem właśnie w karierze Manchester United. Tutaj jak w ogóle jak Marcelo dziwnie podał mi, e, to było nienormalne, bo już w szóstej minucie straciliśmy tę głupią piłkę. A myślę, że potem mogłaby paść bramka. No i tutaj znowu Marcelo. Mm, tutaj w ogóle zagranie chyba Hessa tutaj e, był przed chwilą przy piłce. W ogóle Real Madryt przetransferował sobie Rooneya z Manchester United do właśnie do Realu i ten <laughs> Rooney gra w sumie nic. I tutaj Cristiano Ronaldo główną robotę w tej karierze odwala. No i w sumie o to chodzi, tak, żeby Ronaldo strzelał jakieś te bramki, asystował w głównym tak jakby stopniu. No to na tym się opiera w sumie ta seria. No i teraz mamy mecz z Sociedadem. Zobaczymy, czy tutaj uda nam się znowu ponownie wyjść na takie duże prowadzenie jak z Atletico. Atletico. No jak myślę, że tutaj powinno być tak samo jak w meczu z Atletico. A jak, a jak będzie, to już zobaczymy w ciągu najbliższych w sumie już siedemdziesięciu pięciu minut. Mm, tutaj gracze Sociedadu jakąś tą piłkę rozgrywałem, nie wiem, czy ja tutaj nie zrobiłem jakiegoś cięcia. Aha, bo tutaj tak, to było przejęcie Bale'a, odegranie do Ronaldo. No i Ronaldo ładnie wysunął Bale'owi, tam nie przyłączyłem tej kamery, no ale bramkę chyba zaraz wam pokażę na powtórce, z tego to dobrze pamiętam. No i Bale tutaj serduszko swoją e, cieszynkę klasyczną robi. Ładnie tutaj wyprzedził obrońców, no i na końcu y, bramkarz stracił y, bramkę, tak. Stracił, bo jakoś tutaj piłka mu w ogóle przeszła pod, pod yy, rękoma, rękoma, rękami. Nie wiem dokładnie. Ym, tak, tak więc to właśnie by wyglądało. Dość dziwnie mi się komentuje ogólnie te, te mecze, bo długą przerwę mam od takiego komentowania właśnie skrótów, więc też za bardzo nie wiem co tutaj mówić, ale patrzcie na to, co Ronaldo zrobił w tym momencie. E, ładny trik, zejście do środka, wyminął obrońcę. No jest czterdziesta druga minuta i dwa do zera z Sociedadem, więc przybliżamy, przybliżamy się do wyniku z Atletico. E, czy tak będzie? Jeszcze została nam w sumie druga połowa. I kolejnych parę akcji. E, przy okazji wo-, mogę wam powiedzieć, że już w następnym odcinku zagramy sobie dwa mecze reprezentacji. E, I myślę, że chyba takie dwa mecze na, na odcinek będziemy sobie rozgrywać. To już zależnie od tego, e, ile akcji będzie po prostu w każdym spotkaniu. E, tak więc tutaj mamy minutę pięćdziesiątą drugą. Mm, zawodnik Sociedadu nas sfaulował. E, no i właśnie Cristiano Ronaldo prawdopodobnie podejdzie do tego, do tego rzutu karnego. Jeszcze tutaj Rooney w ogóle był w kadrze. No i tutaj widzicie, Ronaldo tutaj chciał wyminąć e, wszystkich i strzelić bramkę, no ale niestety został sfaulowany. To jeszcze jakieś e, dwie zmiany w, właśnie e, w drużynie gospodarzy. I za chwilę zobaczymy, kto będzie wykonywać tą jedenastkę. Czy będzie to Ronaldo? Tak właśnie jest. Ronaldo podchodzi do tego rzutu karnego. Czy uda mu się zamienić go na bramkę? Czy zdobędzie o tak drugą bramkę w tym spotkaniu? Zobaczymy już za chwilę. Mamy pięćdziesiątą czwartą minutę w tym momencie. No i Ronaldo strzela. Bramkarz dobrze nas wyczuł, no ale jednak Portugalczyk okazał się lepszy, tak. I udało nam się tą bramkę strzelić. Tak więc mamy już trzy do zera. Jak na wyjeździe to jest całkiem dobry wynik. Chociaż raczej wszyscy tutaj spodziewali się tylko, że Real Madryt wyjdzie z tego spotkania zwycięsko. No ale jeśli już mamy trzy do zera, to już myślę, że ten, ten mecz spokojnie wygramy. A to już za chwilę się okaże, czy tak będzie. Tutaj, bo mamy minutę, chwilę w sumie po tym karnym. Tutaj obrona znowu Sociedadu popełnia błąd. Ronaldo ma piłkę. Co zrobi Ronaldo? Przechodzi tutaj paru obrońców, paru zawodników. Wpada w pole karne, no i piłka niestety zostaje mu odebrana. Dość ładna akcja, więc właśnie dobrze, że ją pokazałem. Teraz już mamy minutę osiemdziesiątą dziewiątą. Ronaldo wymija po prostu wszystkich od połowy mniej więcej boiska, po prostu sobie wszystkich wyminął. No i na koniec w dziewięćdziesiątej minucie już pod koniec tego spotkania strzela bramkę, jest cztery do zera. I myślę, że do tego już meczu raczej nie przegramy. Teraz zawodnicy Sociedadu nieźle by musieli mi nastrzelać tych bramek, żeby chociaż zremisować, żeby w ogóle zbliżyć się do tego rezultatu, co osiągnęliśmy. No i mamy minutę dziewięćdziesiątą, tutaj Ronaldo nie podał, no bo po co? No bo po co, trzeba strzelić kolejną bramkę. Już mamy średnią dziewięć pięć, ale co, przecież trzeba strzelać jeszcze więcej. Tak, no i Ronaldo w ogóle tutaj nie było faulu, tak czysto wszystko. No i mamy pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, co? Mamy bramkę na pięć do zera w dziewięćdziesiątej minucie, tak to chciałem powiedzieć. Mm, Ronaldo tutaj ładnie wyminął wszystkich.
I ponownie strzela bramkę na pięć do zera, no i w sumie to już była bram, ostatnia bramka w tym odcinku, tak więc ja wam dziękuję za oglądanie i jeśli się podoba wam ta reaktywacja z taką serią, wracamy właśnie do regularnego nagrywania, to łapka w górę, pamiętajcie o tym. No i do usłyszenia, ja wam dziękuję za oglądanie, no i trzymajcie się, cześć.
Sky and the light will guide you. Running the wild, I swear.